Cześć z tej strony Zawcie witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przedstawię wam historię w fucie Edena Azarda. Oczywiście proponujcie swoich piłkarzy w komentarzach do tej serii. Jeśli ten odcinek Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, skomentuj lub zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z, moim z moimi filmami. Także zaczynamy. W FIFA 10 Azard miał tylko dwie karty. Podstawową ocenioną na 78 na prawym skrzydle i dostał on informa 84 overa na prawym skrzydle z Deal. Przechodzimy do FIFA 11. Tutaj hazard miał 4 karty. Podstawową ocenioną na 81 na prawym skrzydle, informa 86 overa na lewym skrzydle, drugiego informa 85 overa na lewym skrzydle. I trzeciego informa 84 overall na prawym skrzydle, przechodzimy do FIFA 12. I tutaj miał, Azart miał 5 kart podstawową ocenioną na 85 na lewym skrzydle informa 87 overall na lewym skrzydle 88 overall. Drugi, drugi inform na pozycji SPO. Team of the Season 91 overall na lewym skrzydle i karta przetransferowana do Chelsea 86 overall. Przechodzimy do FIFA 13 i tutaj Hazard miał trzy karty. Podstawową ocenioną na 87 na lewym skrzydle, Informa 88 overall na lewej pomocy i Team of the Season 91 overall na prawej pomocy. Przechodzimy do FIFA 14 i tutaj Azart miał 8 kart podstawową ocenioną na 85 overall na, lewym, na lewej pomocy. Kartę z upgradeowaną 88 overall, na lewej pomocy. Informa 89 overall, na lewej pomocy 90 overall, drugiego informa i trzeci inform 91 overall Dostał też kartę Team of the Season 94 overall kartę World Cup Brazil 92 overall i kartę International Man of the Match 92 overall przechodzimy do FIFA 15 i tutaj Azart miał 4 karty Podstawową ocenioną na 88 na lewej pomocy Informa 89 O'Vera na lewej pomocy Kartę Bohatera 90 O'Vera na lewej pomocy I Kartę Team of the Season 95 O'Vera na lewej pomocy Przechodzimy do FIFA 16 I tutaj, tutaj Azard również miał 4 karty Podstawową ocenioną na 89 na lewej pomocy Informa 90 overall na lewej pomocy, y, kartę International Man of the Match 91 overall i y, drugą kartę International Man of the Match 92 overall. Przechodzimy do FIFA 17, i tutaj azart miał 6 kart. Y, Podstawową ocenianą na 88 y, na lewej pomocy. Inform 90 overall na lewym skrzydle. Kartę player, player of the Month, którą można było zdobyć w skład Building Challenge. Następnie dostał on Informa 92 overall na napastniku i trzeciego Informa 93 overall lewy skrzydłowy. I dostał on też kartę z upgradeowaną plus jeden overall. Również na lewym skrzydle. Także to była historia Edena Azarda. Oczywiście proponujcie swoich piłkarzy w komentarzach do tej serii. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!